Nie uwierzycie, co się stało. Znaczy, uwierzycie, bo to jest w sumie typowe dla mnie. Zdarzało mi się już podobne rzeczy. Usiadłam sobie dzisiaj, żeby odpowiedzieć na pytanie z dziennika wieloletniego. W sumie jest wspaniałe. Co chciałabyś przekazać samej sobie, która odczyta to za rok? Świetne. I usiadłam, żeby na to odpowiedzieć i wtedy do tej mojej głowy dotarło, że ja nie zmontowałam filmu z dziennikiem wieloletnim. Nagrywałam przez ponad miesiąc film. Ogłosiłam konkurs i w mojej głowie to wszystko po prostu było zrealizowane, zmontowane i wisiało już od dawna na YouTubie. Ale tak nie jest. Okazało się, że tego nie zrobiłam. Więc nie słyszeliście moich zachwytów nad dziennikiem, nie słyszeliście, nie poznaliście zasad konkursu. No, nie dowiedzieliście się tego, bo po prostu tyle się ostatnio działo z premierą Festiwalu Spadających Liści, z różnymi spotkaniami, z przeróżnymi wydarzeniami, że byłam najgorszą patronką medialną na świecie. Przepraszam. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Teraz zapraszam Was na krótki film, który może nie wyjdzie aż taki krótki, w którym opowiadam Wam o dzienniku, w którym będziecie świadkami, świadkiniami tego, że jak codziennie wstaję i wypełniam. Będą moje refleksje i będzie konkurs. Będziecie mogli wygrać dwa egzemplarze dziennika wieloletniego, więc warto wziąć w nim udział. Jeszcze wszystkie zasady będą wrzucone też na mojej stronie, ale co? Po prostu czytajcie dziennik wieloletni. Tak, tak. Może ja powinnam w ogóle przestać nagrywać. Oglądajcie film, dowiedzcie się, czym jest dziennik wieloletni, jeżeli jeszcze tego nie wiecie. Jeżeli chcecie sobie kupić własne egzemplarze, co gorąco polecam, to jest naprawdę, zresztą dowiecie się tego z filmu też, no najlepszy pomysł na prezent, jaki może być. A zbliża się taki czas, że no, będziemy dawać naszym bliskim prezenty. Dlatego przemyślcie dziennik wieloletni, występuje w 4 pięknych kolorach i co? Możecie dziennik kupić na stronie zyszczak.pl. A ja dziękuję właśnie Andrzejowi i Paulinie Zyszczakom za zaproszenie do tej przygody i oczywiście dziękuję autorce dziennika wieloletniego Klaudynie Maciąg za to, że mogłam stać się częścią promocji tego dziennika, chociaż jestem, tak jak wspomniałam, najgorszą patronką medialną, bo po prostu pomyślałam, że to zrobiłam i było zrobione. Zapraszam Was do oglądania filmu. Cześć. Dzisiaj miałam tak zalatany dzień, że dopiero teraz sobie zdałam sprawę, że nie uzupełniłam dziennika wieloletniego. I to też jest okej. W sensie nawet jak postanowiłam, że tak będę wstawać rano i wypełniać dziennik, to czasami to nie wychodzi. I można tak uzupełnić. A gdybym dzisiaj nie odpowiedziała, mogłabym odpowiedzieć jutro albo zostawić to pytanie. I to jest właśnie w tym najfajniejsze, najlepsze, że wy tylko sobie ustalacie zasady, jak chcecie pracować z dziennikiem. Ale ja to bardzo lubię i dlatego jeszcze przed zaśnięciem w piżamie postanowiłam, że tutaj otworzę dziennik i kogo i z jakiego powodu ostatnio kogoś skomplementowałaś. O, to jest idealna okazja, żeby Wam opowiedzieć o tym, ale pewnie już część z Was widziała. Miałam ostatnią sesję zdjęciową z Kasią Heredą, fotografką z Wadowic i jej zdjęcia są niesamowite. I też ona robiła sesję zdjęciową takiej projektantki wnętrz, Okona Design, Claudii. I po prostu też były boskie, więc moje zdjęcia były boskie, jej zdjęcia były cudowne. I dzisiaj po prostu oglądałyśmy wszystkie te zdjęcia na rzutniku i chwaliłyśmy siebie, jakie jesteśmy zdolne, piękne i w ogóle fantastyczne. Więc tak, kogo i z jakiego powodu, to myślę, że talent Kasi i naszą urodę, wdzięk i po prostu to, jak się prezentowałyśmy w aparacie. I to właśnie sobie teraz zapiszę, a Wam życzę dobrej nocy i miłych snów. Cześć, usiadłam do nagrywania, a nie mam tutaj fajnego długopisu. Dobra, ten jest super, ale muszę wkład wymienić. Niech będzie. Dzisiejsze pytanie brzmi: Jak bardzo chciałabyś teraz wrócić do czasów dzieciństwa w skali od 1 do 10? Zaznaczam rok. Muszę znowu to kupić. Dzisiaj jest czwartek. Czy chciałabym wrócić do skali dzieci? Do skali dzieciństwa, widzicie? Na pewno miałam mniejsze migreny, nie było ich wcale. Ale nie, ogólnie nie chciałabym, więc damy taką ładną trójeczkę. Są momenty, dla których chciałabym, ale raczej nie. Lubię to życie, które mam teraz. Bardzo. Zobaczyłam u kogoś na Instagramie, że dekoruje swój dziennik wieloletni naklejkami, więc postanowiłam, że do dzisiejszego pytania też sobie dołączę naklejkę. Zobaczmy, jakie pytanie jest dzisiaj. Co pomaga Ci w trudnych chwilach? Ha. Śmieję się, bo akurat mam trudniejszą chwilę. I nie mogę sobie znaleźć miejsca, dlatego nagrywanie filmu wyszło idealnie. Ale tu w sumie jest rysunek obok, więc muszę sobie pewnie przykleić coś później. Albo potraktować naklejkę jako odpowiedź i tak też zrobię. Skoro miałam dzisiaj takie poczucie, że naklejka będzie odpowiedzią, a zinterpretuję taką, to tak w trudnych chwilach pomagają mi fikcyjni bohaterowie czasami. I tu sobie przykleję. I zaznaczę, dzisiaj mamy... Wiem, że piąty piątek. Dobrze. To udanego weekendu. Widzicie, pochwaliłam się, że nagrywam codziennie, po czym tyle się działo ostatnio, że nagle nie odpowiadałam na pytania, bo po prostu zapomniałam.
Ale teraz to nadrobię i wiecie, co ja robię, jak na przykład mam opóźnienie w pytaniach. Tu teraz na losowej stronie otwieram. Zaznaczam sobie ten dzień, który to był, ale dopisuję sobie, w którym dniu to wypełniałam. Czyli na przykład jak dzisiaj jest 10, a ja muszę napisać 8, to po prostu sobie zaznaczam, że wypełniłam to 10 września. Bo wydaje mi się, że może tak jest lepiej, ale też właśnie to jest super, że każdy może to sobie uzupełniać jak chce. Można po prostu zostawić i przeskoczyć dalej. O, przepraszam was. Dobra, jest poranek. To ja zawsze kicham. Pa. Zgadnijcie, kto ładował telefon i właściwie aparat i zapomniał, że miał nagrywać swoje odpowiedzi. Ale potem sobie przypomniałam, że i tak tego nie zmontuję wtedy, kiedy powinnam, bo będę na urlopie. Dobra, otwieramy. 13 września. Jest 13? Tak. O matko. Jakimi 5 pozytywnymi słowami określiłabyś samą siebie? No, to jest takie pytanie, które mimo wszystko może poprawić humor, bo trzeba się zastanowić. Dobra, to ja idę odpowiadać. A z wami widzę się jutro. Chociaż już zobaczyłam teraz drugie pytanie na jutro i fajnie tutaj korelują ze sobą. Ale dobrze, chociaż są zupełnie inne. Ale może właśnie dlatego. Dobra, to ja odpowiadam, a z wami widzę się jutro. Tak, a to pytanie, o którym wspomniałam wczoraj, które tak fajnie pasuje do tego wczorajszego właśnie. W jakich chwilach dopada cię pesymizm? I ja teraz jestem właśnie na skraju otchłani rozpaczy, więc opiszę tę historię. Dlaczego tutaj się znalazłam. Ale mam nadzieję, że od poniedziałku wszystko będzie dobrze. Czy wiecie, że wciąż można złapać COVID-a? No to teraz już wiecie. Czuję się rewelacyjnie, wspaniale. I trafiło się to w najgorszym możliwym momencie. Serio.
Co masz w sobie, czego nie mają inni? O, to jest pytanie dzisiaj. No to na razie mam wirusa. I to będzie moja odpowiedź. Naprawdę, trafiło mi się w najgorszym możliwym momencie. I jestem wściekła, załamana i pokrzyżowałam plany tylu osobom, że aż po prostu mi się chce płakać z tego powodu. I się po prostu źle czuję. Jedyne pocieszenie jest takie, że wymyśliłam pytanie konkursowe dla Was i 30 września je Wam zadam. A na razie trzymajcie kciuki, żebym jutro czuła się troszkę lepiej. No i pilnujcie się.
Dzień dobry. Dla kogo dobry, to dobry. Będziecie świadkami mojego, mam nadzieję, wychodzenia z choroby, ale na razie lowest of low, jak to mówią. Zobaczycie mnie w tym stadium. Dobra, 16 września. O! 16 września jest pytanie, czyli dzisiaj jest 16, tak, dzisiaj jest 16. Gdybyś miała teraz napisać książkę, o czym by ona była? Ja teraz mam napisać książkę, bo... Czekajcie. To są bohaterki Festiwalu Spadających Liści i ja muszę napisać teraz drugą część. Wczoraj jedna z patronek medialnych przeczytała całą książkę, w sensie festiwal, i już się domaga kolejnej, więc tę odpowiedź aż sobie zapiszę kolorowo. Jakiś wtorek. Tak. No, ciekawa jestem bardzo, jak to pytanie będzie wyglądać za rok. W sensie, czy wiecie, za rok mam nadzieję, że już będziemy w procesie wydawniczym sukienek. Zobaczymy. Ale to wszystko jeszcze przed nami. Dobra.
Idę dalej chorować. Pa. No, na covidowej drodze bywało lepiej, bywało gorzej, nie jest źle. Ale najgorsze jest to, że ten tydzień no ja musiałam być w pracy, bo to jest ostatni tydzień, kiedy moja bliska koleżanka z nami pracuje i ja dla niej kupiłam dziennik wieloletni. Nawet nagrałam o tym rolkę, że kupiłam dla niej dziennik wieloletni, ale nie mogę jej o tym powiedzieć, a ona ogląda wszystkie moje social media. I ona o tym nie wie. I ja nie mam teraz jej tego jak przekazać, bo oczywiście mam wielkie czarne wizje, że jak już wyjedzie, to nigdy w życiu się nie zobaczymy. To pewnie nie jest prawda, no ale wiecie. Miałam taki piękny prezent dla koleżanki z pracy i jej go nie dam. Ale <clears throat> to jest dowód na to, że Wam mówiłam, że dziennik wieloletni. Jejku. Dziennik wieloletni jest no naprawdę świetnym pomysłem na prezent i mam teraz kilka dni na pomyślenie, jak to zrobić, żeby jej jednak wręczyć ode mnie taki upominek. Dobra, ale 17 września to jest dla mnie dość szczególna data, ale zobaczmy, co tutaj jest. Którą aktorkę widziałabyś w roli siebie samej, gdyby powstał film o twoim życiu? Dobra, to teraz taki mój jeden flex, który w ogóle ja tego nie widzę, ale dużo osób nie mówi mi, że przypominam Anne Hathaway. Znaczy Anne Hathaway mnie przypomina, czy coś dalej. Że wiesz, porównują jakieś niektóre moje zdjęcia, to głównie z rodziny i znajomych, że porównują moje zdjęcia do Anne Hathaway. I sobie, wiecie, jak Anne przyjdzie i będzie chciała mnie zagrać, spoko, spoko. Mam dużo ciekawych anegdotek, możemy zrobić film o mnie. Cool. Mam nadzieję, że mi wybaczycie to, że jestem nieuczesana i tak dalej. Anne by nigdy tego nie zrobiła. No, w każdym razie bardzo mi to zawsze tak, no dobra, może być Anne Hathaway. Więc nie wiem, czy ja bym widziała ją w tej roli, ale inni widzą, więc dzisiaj zapiszę Anne. Może w przyszłym roku kogoś innego.
A może za 5 lat już, uwaga, uwaga, taki film powstaje? Zobaczymy. Ale tak, to jest właśnie fajne w dzienniku wieloletnim. Tylko życzcie mi powodzenia w przekazaniu prezentu, a ja zapisuję. Dzień dobry. Dzisiaj czułam się tak dobrze, że rano zrobiłam sobie test. No i tak. I zdaję sobie sprawę, że to było naiwne z mojej strony myślenie, że po 4 dniach wyzdrowieję. No ale... Pytanie 18. Pytanie 18. Nie jest to pytanie 18, to jest pytanie z 18 września, czyli z dzisiaj. Brzmi, co lubisz w kobietach? I tu chyba napiszę, że nie wiem jeszcze, co napiszę. Ale takie jest dzisiaj pytanie i muszę się nad nim poważnie zastanowić. W każdym razie wymyśliłam, co z tym dziennikiem wieloletnim dla mojej koleżanki. Został on ładnie spakowany. I teraz siedzi w kwarantannie i później jedna osoba uda się przekazać za te kilka dni, więc dostanie. My się nie zobaczymy, no ale dziennik trafi w dobre ręce, więc przynajmniej to będę z tego zadowolona. Dobrze, no to ja myślę nad odpowiedzią, a z wami widzę się jutro. Znaczy, dla mnie jutro, dla was <laughs> za parę sekund. I trzymajcie kciuki, żeby było jeszcze lepiej. Ale nie, jutro nie będę robić testu. Zrobię sobie na spokojnie w niedzielę. A jak w niedzielę okaże się, że jest pozytywny, to w przyszłym tygodniu też mam dużo rzeczy do zrobienia i nie mogę wejść L4. No ale dobra. Widzimy się za kilka sekund. <laughs>
Zgadnijcie, co czuje osoba, która nagrywała dla Was codziennie te filmy opowiadające o właśnie wypełnianiu dziennika wieloletniego, która w międzyczasie się przeprowadziła i właśnie ta przeprowadzka była też udokumentowana i której karta nagle przy zgrywaniu plików powiedziała: a wypchaj się. I zgrała tylko część plików. No, to nie jest przyjemne uczucie. A najgorsze jest to, że nie mam teraz czasu, żeby odzyskać, nawet podjąć próbę odzyskania tych danych. I odpowiemy sobie na dzisiejsze pytanie. Dzisiejsze pytanie.
Jakie jest największe wyzwanie, z jakim obecnie się mierzysz? To jest pytanie, na które ja sobie tu odpowiem, ale wybaczcie, nie zdradzę go publicznie. W sensie pytanie zdradziłam, ale to jest akurat taka rzecz, której nie chcę mówić. Dobrze, więc jeszcze nie wiem, czy będę jutro nagrywać, czy po prostu dostanie się taki prawie miesiąc. Jeszcze muszę ogłosić konkurs. Na ogłoszenie konkursu miałam fajny pomysł, więc zobaczymy. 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 Tak czy siak, miłego dnia.
Dziennik wieloletni może z wami podróżować. I pytanie z dzisiaj brzmi, jaki widok masz dziś za oknem? Więc na pewno takiego widoku za rok nie będą mieć. Czy będzie on za 2 lata? Za 4? Zobaczymy. I to właśnie jest najlepsze w dzienniku, że on jest świadkiem waszego życia.
Co może się wydarzyć w ciągu 5 lat? Zastanówcie się. Zastanówcie się, co się wydarzyło w waszym życiu w ciągu, no, od 2020 roku. No, w życiu moich znajomych doszło do tak diametralnych zmian, że to jest coś naprawdę potężnego. I dzięki temu, że macie ze sobą dziennik wieloletni, możecie mieć no po prostu świadka historii. Więc tak jak wam wspominałam, to jest świetne i na prezent, i po prostu dla was, dla samych siebie, żeby siebie poznać, żeby też dokumentować to, kim się jest, jak się zmienia. Naprawdę gorąco wam polecam. I tak, ten film jest kręcony w ramach współpracy, ale też
Możecie zobaczyć stare nagranie sprzed kilku lat, gdzie film po prostu wypełnianie dziennika wieloletniego, kiedy udało mi się nagrać to miesięczne wypełnianie dziennika wieloletniego, jest zupełnie <laughs> od serca. Więc macie dowód na to, że to jest szczera opinia. W każdym razie to jest mój egzemplarz, ale mam dla Was konkurs, którego nie ogłoszę, jak tak będzie wiać, bo przecież mam dla Was konkurs. Konkurs, w którym możecie wygrać swoje egzemplarze dziennika wieloletniego. Ale nie tylko jeden. Chciałam ogłosić właśnie konkurs, ale pogoda mi przeszkadza, więc chyba zrobię to za chwilę. Możecie zdobyć taki dziennik wieloletni. Oczywiście możecie go zdobyć, wchodząc na stronę zyszczak.pl i tam znajdziecie dzienniki wieloletnie w 4 kolorach: bordowym, szmaragdowym, lawendowym i mandarynkowym, więc to też jest bardzo dobra opcja. Możecie właśnie sobie sprawić taki dziennik, ale możecie też go wygrać w konkursie. Tutaj właśnie. Do wyboru macie dwa kolory. Macie kolor szmaragdowy. Tu wyświetlę pewnie zdjęcia, ale macie do wyboru kolor szmaragdowy i kolor lawendowy. I możecie wygrać zarówno jeden, jak i drugi właśnie w tym filmie. Jeżeli obejrzeliście go uważnie do końca, to właśnie Wam mówię, w jaki sposób możecie zdobyć, w jaki sposób możecie wygrać właśnie te dzienniki. Po pierwsze, wystarczy, że skomentujecie ten filmik. I tak, w komentarzu musi być kolor. Musicie zaznaczyć kolor, czy chcecie lawendowy, czy szmaragdowy. I wpisać, jakie pytanie wpisałabyś do dziennika. Może się oczywiście powtarzać. Ja nie wymagam od Was znajomości tych 366 pytań. To nie o to chodzi, tylko jakbyś sama miała wymyślić pytanie do dziennika, to jakby ono brzmiało? I to jest właśnie zadanie konkursowe. Konkurs trwa przez miesiąc. Cały regulamin będzie na stronie mojej ebimielczarek.pl. I mam nadzieję, że z chęcią weźmiecie w nim udział, udostępniajcie i o nim informacje, bo ja Wam powtarzam, to świetny pomysł na prezent, to po pierwsze. Świetny pomysł dla siebie, to po drugie. Narzędzie, przedmiot, Coś, co Wam może towarzyszyć <laughs> przez 5 lat Waszego życia, a później te refleksje, to czego się nauczycie dzięki dziennikowi, zostanie z Wami. Poza tym też świetnie wydane. O kolorze lawendowym i mandarynkowym jeszcze Wam opowiem później, ale na razie weźcie udział w konkursie i widzimy się wkrótce.